Na program zaprasza portal niedomice kropka p l.
Popatrzymy, co tutaj gotują, co tutaj mają, co pysznego dla gości mamy przygotowane. Tutaj, tutaj. A tutaj grono odpowiedzialnych za to osób, co zostało przygotowane na tą Wigilię.
Zupka grzybowa z łazankami, ziemniaczki, rybka, kapusta z groszkiem i skrzypkami, kompot z suszu, ciasto, pierożki ruskie i z kapustką, kawa, herbatka.
Pyszne ciasto, czyli będzie dwanaście dań.
Tak.
Zebraliśmy się tutaj bardzo licznie i z okazji tych pięknych świąt chciałam złożyć życzenia, aby Jezu błogosławił nas w miłości i z nadzieją.
Mówię, że życzę tu wszystkim z mojego, od moje, z mojego stołu, żeby dobrze zjadły smaczny obiad i szczęśliwego nowego roku.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim niedomiczanom e, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności oraz szczęśliwego nowego roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia od całej społeczności szkolnej, dzieci występujących dzisiaj, zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności, zdrowia, miłości, radości, zadowolenia z tego codziennego dnia życia, z tego, że możemy budzić się codziennie zdrowi, mieć przyjaciół wokół, wszystkich ludzi, którzy e, chcą dla nas jak najlepiej i, i są dla nas dobrem i motywacją na każdy dzień i wszystkiego co najlepsze oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękujemy.
Wigilii dla Niedomic. Witamy też rodziców występujących dzieci. Witamy nasze gwiazdy, które się już niecierpliwo, niecierpliwią, żeby wystąpić dla Państwa. Witam bardzo serdecznie księdza prałata Jana Mikulskiego. Witam serdecznie księdza proboszcza.
Księdza katechetę również witamy, księdza Wojtka. Witam przede wszystkim Was, drodzy seniorzy.
Ja w imieniu własnym i oczywiście pani Danusi, której też <laughs> oddam zaraz głos, jako szefowej Koła Gospodyń Wiejskich, bo dzisiaj przygotowało tą Wigilię nie Stowarzyszenie Razem dla Niedomic, tylko Koło Gospodyń Wiejskich, a szefem Koła Gospodyń Wiejskich jest pani Danusia, ja jestem tylko wice, więc gorące brawa dla szefowej. I moi kochani, i oczywiście bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, drodzy Państwo. Serdecznie pragnę podziękować młodzieży ze szkoły podstawowej imieniem Polskich Olimpijczyków w Niedomicach oraz pani Monice Spindzie i pani Wioletcie Tarchale za to, że przygotowały dzieci do dzisiejszych występów, że są tutaj z nami. Oczywiście serdecznie też pani zapraszamy, żeby z nami pozostały już do końca. I myślę, że ponieważ artyści jak zwykle troszeczkę się stresują, denerwują, nagrodzimy ich już na początku gromkimi brawami, żeby tej tremy się pozbyli. A na życzenia to pewno przyjdzie czas już po wszystkim. A teraz jeszcze słówko może pani Danusia.
Powiem chętnie. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na przedstawienie, które przedstawią dzieci, a ogólnie życzę wszystkim dobrych wrażeń z tego dzisiejszego spotkania. Wszystkiego dobrego.
Witamy go radośnie, kolędy zaśpiewamy, lecz najpierw na jasełka was wszystkich zapraszamy.
Kochana, co ty tak długo tam robisz? Chodź szybko i pomóż mi rozłożyć obrus. Niedługo zacznie się Wigilia, a tu tyle jeszcze do zrobienia, że nie wiem, co w ręce włożyć.
Już idę, mamo. Sprawdzałam, czy nie widać gdzieś pierwszej gwiazdki. Tak się zastanawiam, bo Pan Jezus narodził się w drewnianej stajence, prawda? Dlaczego nie miał łóżka, kołdry i wygodnej poduszki, tak jak wszystkie
Mężu drogi, stańmy tu. Dalej iść nie mogę już. Tyle nocy, tyle dni. Czuję senność, nie mam sił. Może w mieście chwilę odpoczniemy, a o poranku znów pójdziemy.
Och, Maryjo, nie chcą nas, lecz kazali iść pod las. Noc spędzimy właśnie tam, będzie nad głowami dach. Choć to stajnia jest uboga, chodźmy tam z pomocą Boga. Nasze dzieciątko przyjdzie na świat, tyle radości wkrótce nam da. Razem zniesiemy tej nocy trud, bo to jest cud.
W stajence spędzi noc święta rodzina, nakrycie ze słomy, poduszka z kamienia. Właśnie ten wieczór wybrał Bóg dla siebie, by przyjąć postać dziecka i zstąpić na ziemię.
Witaj, maleńki, ty nad narodami będziesz panował, na całym świecie będziesz królował. Witaj, maleńki, dopiero pod sercem swym cię nosiłam, bo w słowa anioła głęboko wierzyłam. Witaj, maleńki, zawsze tu przy nas będziesz kochany, my ci nic złego zrobić nie damy.
Wielkie w niebie poruszenie, mały Jezus szedł na ziemię. Dwa anioły się spotkały, tak ze sobą rozmawiały. Hej, Michale, czy słyszałeś, jakie święto się szykuje? Bóg chce zbawić wszystkich ludzi, sam na ziemię dziś wstępuje. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli. Co ty mówisz, Bóg człowiekiem? Tam na ziemi się narodził. Przecież jego miejsce tutaj to po prostu się nie godzi. Ależ Michał, pomyśl trochę. Bóg chce zbliżyć się do ludzi, przyjąć postać niemowlęcia, miłość w sercach ich obudzić. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli.
Sroga zima wkoło, noc okryła świat. Kręta długa droga, wieje mroźny wiatr. I już ustają konie, bo nie mają sił. W lesie grzeją się pasterze, widać ognisk dym. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi was. Wszyscy będą się weselić w narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonicie się i złożycie mu w ofierze wszystkie dary swe.
I już wybija północ, to pasterki czas. Czemu pod stajenką jeszcze nie ma was? W żłobie leży dziecię, trzeba dotrzeć tam. I już z oddali wdzięczne skrzypki przygrywają wam. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi was. Wszyscy będą się weselić w narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonicie się i złożycie mu w ofierze wszystkie dary swe.
Jak niezwykła jest ta noc, Bożej łaski spłynie moc. Szybko żeśmy tu przybiegli za wskazówką gwiezdnej wstęgi.
Na sianeczku leży Bóg, niech się schowa w cieniu wróg. Witaj, nowonarodzony, zimno w żłobku tym skulony.
To Mario jest twój syn, my widzimy Boga w nim, skromne dary przynosimy i o łaskę go prosimy.
Przyjmij pracy naszej plon, skłoń ku główkę niemu swą. To orzechy i owoce, złotych jabłek całe kosze.
Przyjmij ten świeżutki chleb, niech ucieszy każdy kęs, byś nie poczuł nigdy głodu, ani bólu, ani chłodu.
Mamy kilka ziaren też, pobłogosław, jeśli chcesz. Z nich wyrośnie zboże piękne, gdy wyciągniesz nad nim rękę.
Przez pustynne horyzonty pędzą trzy wielbłądy. Dniem i nocą tak wędrują, gwiazdy wypatrują. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirrę i kadzidło dla dzieciątka mają. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirrę i kadzidło dla dzieciątka mają.
Jesteśmy Kacper, Melchior i Baltazar. Gwiezdny blask nam drogę tutaj wskazał. Do stajenki, gdzie się Jezus ma narodzić, by od grzechu ludzi oswobodzić.
Mądrość świata to nie wszystko, bo zbawienie jest już blisko. Wszystkie księgi zostawiamy, oddać pokłon wyruszamy.
Tak jak drodzy pastuszkowie, my też dary przynosimy i o łaskę Twoją, Jezu, pięknie dzisiaj poprosimy.
Prosto z krajów afrykańskich, gdzie z pokorą ludźmi władam, to kadzidło wonne wiozę, w podarunku Tobie składam.
Symbol władzy i dostatku wprost z Europy ci przynoszę. Wraz, z wor- wraz ze skrzynką pełną złota o pokorne serce proszę.
Ludzkie ciało dziś przybrałeś, jako człowiek się nam dajesz. Z Azji mira, to dla ciebie, by ci było tu jak w niebie.
Mędrcy z dalekiego świata, dzielnie przybywacie, maleńkiemu dzieciąteczku pokłon dziś składacie. Złoto, mirrę i kadzidło w darze mu oddacie. Nas przed niebezpieczeństwem wielkim ostrzegacie.
Jeszcze raz gorące brawa, bardzo gorące brawa. Moi kochani, myślę, że jestem wyrazicielem wszystkich tutaj obecnych, że te jasełka były naprawdę przepiękne, były przede wszystkim takie klasyczne, takie tradycyjne. I za to, co pokazaliście tutaj na scenie, naprawdę kłaniam się Wam bardzo, bardzo nisko. Wszystko było przepiękne, od strojów, poprzez teksty, poprzez świetnie wykonane piosenki i kolendy. I zwróciliście Państwo na pewno też uwagę, że przepiękne wokale męskie, że w zasadzie więcej nawet chłopców śpiewających, a ja, mi serce rośnie i duma mnie rozpiera, bo oczywiście te dzieci mają swoich rodziców, ale to są jednak uczniowie z naszej szkoły i naprawdę ciężko nie być dumnym i, i łza się wokół kręci. I ciągle to powtarzam, że w naszej niedomickiej szkole mamy po prostu niesamowicie uzdolnione dzieci. Zresztą w przedszkolu też. I yy, tak przyjęłyśmy z panią dyrektor z przedszkola, że zawsze ten okres bożonarodzeniowy obstawiają dzieci szkolne, a wielkanocny dzieci przedszkolne. I macie wtedy Państwo próbkę tego, jak wspaniałych mamy tych najmłodszych mieszkańców naszej miejscowości. I jeszcze raz gorące podziękowania dla pani Moniki, dla pani Wioli, bo naprawdę dzisiaj to jest ich prapremiera. Bo uczniowie przygotowują te jasełka tak naprawdę dla, na jasełka szkolne, które będą dopiero w piątek. Więc to dzisiaj była prapremiera, w piątek pewno będzie jeszcze lepiej, bo już pierwsze koty za płoty, ale jeszcze raz bardzo gorąco dziękujemy.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak, oglądałem Jasełka, Jasełka, ale nie chciałem wchodzić, bo nie wolno artystom zabierać tego, co najważniejsze.
Show, dokładnie.
Natomiast y, wyglądało to przepięknie i dla ucha, i dla oka, tak jak powiedziała pani dyrektor. To, że w Niedomicach uwzględniono młodzież, to wszyscy wiemy, nie tylko artystycznie, ale i sportowo, także wielkie gratulacje i dla artystów, i dla rodziców, i pań, które przygotowywały. Było to naprawdę duża przyjemność to obejrzeć. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy serdecznie.
I życzymy zdrowych, wesołych świąt, pogody ducha, no i wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku.
Dziękuję bardzo. Chciałem Państwu złożyć serdeczne życzenia. Życzę Państwu, aby w Waszych domach gościł, gościła radość, spokój, taka autentyczna bożonarodzeniowa atmosfera. A w nadchodzącym czasie i w nowym roku życzę Państwu zdrowia, sił i determinacji do realizacji. Pewnie każdy z nas ma jakieś noworoczne plany, dlatego realizujmy je, miejmy do tego siły i, i taką determinację, żeby, żeby się z nich wywiązywać. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
Dziękujemy bardzo.
Mam takie specjalne zadanie, ponieważ dzwoniła do mnie pani Rozalia Dołęgowa i prosiła o przekazanie życzeń wszystkim mieszkańcom, wszystkim seniorom. No ona niestety nie mogła dzisiaj z nami być, no było jej troszkę przykro, ale kazała przekazać wszystkim tutaj zgromadzonym i oraz zaproszonym gościom wszystkiego, wszystkiego dobrego, błogosławieństwa Bożego i żeby ten następny rok był jeszcze lepszy niż ten. Także wszystkiego najlepszego. Oczywiście tutaj w imieniu swoim, całej Rady Sołeckiej i Koła Gospodyń U Kazia w Niedomicach chcemy Wam złożyć wszystkiego najlepszego, troszkę pogody ducha, mało chorób i żebyśmy się tutaj spotkali na następnym spotkaniu już wielkanocnym.
W komplecie.
Także w komplecie dokładnie. Także wesołych świąt i wszelkiej pomyślności.
Na początek chciałem jeszcze raz podziękować naszym, naszej młodzieży, naszym dzieciom za piękny występ, za historię cudownej nocy, za to, że przypominają nam, że ta noc była cudowna, ale dzięki temu, że ta noc była kiedyś cudowna, także i teraz może mogą dziać się cuda, i te małe, i te większe. I myślę, że każde Boże Narodzenie, te święta przypominają nam o tym, że także dzięki nam te małe i większe cuda mogą się dokonywać. Aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Jezus, rodząc się w betlejemskiej stajni, przynosi pokój, ale do tego, aby ten pokój na świecie zapanował, potrzebuje nas. Ten pokój przekazuje nam, abyśmy my przekazywali go innym. I za chwilę weźmiemy do ręki opłatek, biały kawałek chleba, którym będziemy się dzielić. To jest bardzo piękny i jakże wymowny gest. W tym geście na świecie panuje pokój. Stajemy twarzą w twarz z drugim człowiekiem. Nie odwróceni plecami, nie bokiem, ale twarzą w twarz. Patrzymy sobie prosto w oczy.
Wyciągamy do drugiego człowieka rękę, nie zaciśniętą w pięść, ale otwartą. Trzymając chleb i dzieląc się tym chlebem, nie zatrzymując go tylko dla siebie, ale przekazując go także bliźnim. I tym całkiem bliskim, ale także i tym obcym. Chcemy w tym geście pokazać, że potrafimy być narzędziami pokoju. Wypowiadamy słowa, słowa pełne życzliwości, dobroci, słowa pełne miłości. Te słowa, których na co dzień nieraz tak bardzo nam brakuje, bo na naszych ustach pojawia się mnóstwo różnych słów, ale często tak bardzo nieprzyjemnych. A właśnie w tę noc, w tę wigilijną noc, kierujemy do siebie nawzajem życzenia, życząc sobie, abyśmy byli narzędziami pokoju. Moi kochani, Chrystus, który się rodzi, jest księciem pokoju. I my bądźmy narzędziami pokoju w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszym sąsiedztwie, w naszej miejscowości, tutaj, gdzie żyjemy. Także w naszej szkole, w naszych zakładach pracy, wszędzie tam, gdzie spotykamy drugiego człowieka. Niech ten czas Bożego Narodzenia, który zbliża się, który będziemy przeżywać w duchu pokoju, będzie także czasem właśnie dzielenia się tą życzliwością, dobrocią, tą miłością, którą Bóg nas obdarował. Wszystkim na ten czas Bożego Narodzenia, na nadchodzący Nowy Rok życzę szczęść Boże. Opłatki mamy pobłogosławione. Weźmy do ręki ten kawałek chleba i dzieląc się staropolskim zwyczajem naszych ojców, wyrażajmy sobie wzajemnie tę życzliwość, dobroć, szacunek, ale także i wdzięczność za to, że jesteśmy, za to, że możemy tworzyć tę piękną wspólnotę.
Dzięki uprzejmości Koła Gospodyń Wiejskich U Kazia w Niedomicach udało nam się zorganizować spotkanie wigilijne dla seniorów i samotnych osób z naszej miejscowości. Gościliśmy burmistrza gminy Żabno Tomasza Kijowskiego, księży z naszej parafii oraz dyrektorów lokalnych placówek, przedszkola oraz szkoły.